Witam Państwa w czwartek, 16 dnia kwietnia. Z tej strony Daniel Kostecki, obserwuję wykres dzienny pary euro-dolar. Z tego też względu, że tutaj rynek próbuje wrócić nad kluczowe miejsce oporu, będące wcześniej rejonem wsparcia, czyli mowa tutaj o okolicach 1,0730. Jeśli udałoby się popytowi właśnie zamknąć na przykład świecą dzienną powyżej tego rejonu, no to wtedy też można by zastanowić się, czy aby rynek nie wykończył tej pełnej struktury. Co więcej, mamy tutaj wspominaną już też wcześniej na webinariach potencjalną formację harmoniczną, gdzie rynek zatrzymał się na zniesieniu 88,6% tego oto ruchu wzrostowego. No, na szerokim rynku widzimy odwrót od dolara, gdzie zaraz zobaczymy to również na innych parach walutowych, więc może tutaj jakiś oddech dla euro się pojawić. Oczywiście te okolice 1,0519 w tym momencie są nie do naruszenia. Tak jak wspomniałem, również na innych rynkach widzimy zwrot od amerykańskiej waluty, w zasadzie odwrót od amerykańskiej waluty, USD PLN, podobna historia na tę chwilę, potencjalna korekta nieregularna w ramach fali drugiej <clears throat> lub też fali B. No, ewentualnie ci, którzy wierzą dalej w amerykańską walutę, mogą zacząć dostrzegać tutaj odwróconego RGR-a, tak? Lewe ramię, głowa, prawe ramię i tutaj linia szyi. Więc to jest taka alternatywna koncepcja, natomiast ta koncepcja tutaj po pięciofalowym wzroście, trójfalowy spadek jest także aktualną i zwłaszcza, że tutaj jest szansa na układ korekty nieregularnej. No, tak jak wspomniałem, odwrót jest szerszy, USD CAD tutaj mamy zdecydowany ruch w stronę dolara kanadyjskiego. Po pierwsze, szybki w ostatnim czasie wzrost cen ropy naftowej plus wczorajszy komunikat po posiedzeniu Banku Kanady, gdzie zostały podwyższone perspektywy odnośnie wzrostu PKB, a także no, mieliśmy stonowane wypowiedzi co do spadku cen, a więc inflacja pod kontrolą lub też nawet wzrost inflacji w Kanadzie i to wszystko wpływa na umocnienie dolara kanadyjskiego i co więcej, technicznie rynek przebił się przez kluczowe wsparcie i wcześniej też tworzył nam tą pięciofalową strukturę wzrostową, a więc teraz co najmniej trójfalowy układ spadkowy jest w grze. Notowania próbują po tej korekcie ABC wybić się dołem z kanału trendowego wyrysowanego właśnie na podstawie zakończenia korekty i także na podstawie tutaj lokalnego dołka. Jeżeli się to rynkowi uda i na trwałe przekroczy właśnie dolne ograniczenie kanału i ekspansję 100%, no to wtedy kolejne zasięgi to modelowy zasięg dla RGR-a, a także ekspansja 161,8%. Natomiast powrót do kanału mógłby świadczyć o rozbudowywaniu się jeszcze struktury na prawym ramieniu w tym dużym RGR-ze. Natomiast inna waluta surowcowa, dolar australijski, też radzi sobie bardzo dobrze względem dolara amerykańskiego. Także i tutaj obserwujemy dość dużą wyprzedaż USD i dolar australijski niesiony na fali lepszych danych z tamtejszego rynku pracy, a także dane te wpłynęły na zmniejszenie oczekiwań co do obniżki stóp na początku maja przez RBA i to wszystko powoduje, że inwestorzy tak jakby trochę odetchnęli z ulgą, jeśli chodzi o działania banku centralnego i kupują australijską walutę, bo tutaj ten zwrot nastawienia ma szersze podłoże i te wzrosty wynikają również dość istotnie z czynników fundamentalnych, a technicznie coś w rodzaju potrójnego dna, natomiast najbliższe wsparcie okolice 0,7740 i 0,7913 to najbliższe okolice z kolei oporu.